Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Kamerzysta i w dzisiejszym odcinku przyjechaliśmy w końcu e, do studia Juana, tak? Dokładnie nie widzieliśmy do świątyni studia, nieważne, w każdym razie długo nie robiliśmy muzyki, no i trzeba zacząć robić muzykę od początku.
Świątyni. E, moją muzykę, bo ja będę piosenkę nagrywać.
Przyjechaliśmy robić dobrą muzykę.
Karina, ale ty...
Karina!
Do, właśnie, mieliśmy robić dobrą muzykę, a ty nie masz słuchu.
A ja będę nagrywać.
Nie, ty Wiolka też się nie nadajesz do tego. Ty może rzeczywiście masz słuch i w ogóle, ale problem masz z twarzą, więc się nie przebijesz.
Mam.
Dobra, koniec, nie, nie, nie denerwuj się.
Dobrze, żartowałem, Wiolka, żartowałem, nie denerwuj się. W każdym razie, jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, bo mam nadzieję, że dołączysz do naszego kanału, żeby być po prostu na bieżąco, bo już od stu osiemdziesięciu dni e, dodajemy daily, filmy pojawiają się tutaj codziennie o piętnastej trzydzieści.
Bo tak. Tak.
E, no i cóż, może ty, Mariuszku, coś nagrasz?
Obowiązkowo.
Ja chciałbym nagrać disa.
Disa?
Miałeś już jedną próbę, niestety się poddałeś, ponieważ jesteś leszcz.
Właśnie.
Prawdopodobnie się wystraszył. Dobrze.
Dobrze, nieważne, idziemy do studia Juana, zobaczymy jego nową świątynię, mam nadzieję, że, że jest piękna i tak jak, tak jak, tak, tak jak to opisywał, bo tak, tak mu głos drż, drżał, jak do mnie mówi tak,
Ja się nie mogę doczekać.
Tak jak tobie teraz.
nie, tak, on mówi tak,
Tak jak tobie.
Ja się boję, on nas nie wywali?
kamerzysta, kamerzysta, ja musisz zobaczyć moją nową świątynię. To zobaczymy jego nową świątynię.
Ja się nie mogę doczekać. Mam nadzieję... Chodź, chodź, chodź.
Ale tu, tu świeżo, tak, nie?
Ale ta nowość, ale nowość, świeżość.
Ej, on nas nie wywali znowu? Bo będzie miał te swoje...
Czemu?
On może każdym razem nas wywala, zwłaszcza ciebie.
Ale co to jest? To, to, to w piwnicy? Nie, mnie już nie wywali.
A muszę oddać telefon?
My już jesteśmy ziomkami, my się kumplujemy, tylko zapalmy tu może światło.
Nie, nie.
A to ta świątynia jest w piwnicy, tak?
Można wejść? Przestań się pchać.
Uhuhu, ale studio!
A.
Elegancko, tutaj można nagrywać.
Witam was serdecznie, jak ja się dawno was nie spodziewałem, no.
Cześć, cześć.
O, cześć.
Ejku, aż bym rzekł, że się nawet stęskniłem, no.
Ty, ale powiem ci, żeś odpicował tą sw- swoją świątynię.
Witam ciebie. Dziękuję bardzo mi miło, cześć.
Witam ciebie bardzo, Chłanik.
Inaczej, inaczej, inaczej jest, zdecydowanie, hej.
Witam, cześć. Nowa, nowa świątynia, nowy ja.
E,
Lepsza, piękna.
Patrz, jaka piękna muzyka znowu.
Ale gdzie masz swój kubraczek?
Mówię, nowy ja. Nie ma już więcej szat, nie będzie. Po prostu czas zrzucić starą, starą skórę.
Brzemię? Ale brzemię to było dla ciebie, czy, czy nie?
To było brzemię. Brzemię tamtego miejsca.
Dobrze, po, oprowadzisz nas, czy...
Tak.
powiem ci szczerze, że wygląda to naprawdę bardzo fajnie, nie?
To jest miejsce. Macie...
Taki klimat jest tropikalny,
Fajnie.
Widzisz głośniki, słyszycie?
fajny.
To są najdroższe głośniki.
Najdroższe.
Najdroższe.
Najlepsze, wszystko najlepsze.
Widzisz tamten mikrofon?
Dobrze, oprowadzisz mnie?
Najdroższy. Tak, zapraszam was. To jest skrzynia.
To jest skrzynia.
A co, co, co w tej skrzyni trzymasz?
Spokojnie.
Ej, tutaj masz jakiś...
To się otwiera?
Tak, otwiera się. Ale możecie tego nie ogarnąć, bo to trzeba trochę...
Nie, nie chcę mi się.
A za trudne, dobra.
Nieważne. Tu macie rośliny zwiezione z Chin.
Chin?
To są rośliny zwiezione z Afryki.
To prawdziwa?
Oczywiście.
Prawdziwa, no nie czujesz?
Oczywiście, no nie, nie czujesz zapachu tych roślin.
Tutaj jest y, Patryk.
Patryk?
Patryk.
Patryk, ale Patryk nie żyje.
Wiem, ale pomaga mi tworzyć.
To nie jest Patryk, on chyba ma inaczej na imię.
Zapraszam. Tutaj macie miejsce, w którym nagrywam swoje wokale.
No jest to stary, mówiłeś inaczej.
No powiem ci, że konkret, nie?
Dziękuję, bardzo mi miło, że wam się podoba.
Fajnie, no.
Ile za to dałeś?
Nie, z czterysta tysięcy.
Ile?
Z czterysta.
To mało.
Wow. Powiem, że bardzo ładnie to wygląda, fajne światła, tylko tutaj jest za ciemno, nie?
Widzisz?
Jest słabe światło.
Nie, ja, ja sobie już po, po, zwiększyłem sobie I S O i jest, jest pięknie.
Poradziłeś sobie? I są?
I tutaj proszę bardzo, zapraszam was dalej.
Fantastycznie.
Tutaj macie miejsce, w którym trzymam ludzi, którzy nie
Fajnie, Karinka, nie?
Super.
potrafią śpiewać. Żartowałem.
Ej, Karina!
Którzy nie, nie potrafią
Tutaj
O, Karina, zapraszam!
Sznur już jest. Okej.
I ostatnie pomieszczenie, w którym przebywam czas jak myślę.
O, Kamuś, to coś dla ciebie, będziesz tu spędzał dużo czasu.
Moje ulubione miejsce, wygodne?
O, twoje ulubione, tak?
Yy, prze, przepyszne miejsce.
Dobra, to ja może od razu już sobie umyję rączki elegancko, żeby, żeby nie było.
Może zostawmy ich w spokoju, co? Tak?
To wy się tutaj bawcie.
Dobrze.
Ja może rączki już umyję.
Dobrze. Dwie godziny wam wystarczą? No zostań z dredziarzem.
Nie nagrasz nic, nic nie nagrasz dzisiaj.
Najważniejsze, nie, nie, nie muszę ci powiedzieć, że słyszałem o tym, że trzeba rozmawiać z roślinami, dlatego codziennie przychodzę tu o siódmej rano, aby porozmawiać. To jest Ilona, Magdalena.
Ja, ja myślałem, że on już jest normalny, ale jednak, jednak nie do końca.
Cześć, Ilona.
Ładny zapach.
Pro...
Ładny zapach.
Poznaj.
O, y, masz koleżankę, z którą się dogadasz na pewno.
Na tym samym poziomie jest nic.
Tak.
A gadasz czasami z tym ptakiem?
Tak?
Powiedziałeś, że to jest Patryk.
O, on mówi, że mu się to podoba.
Na Instastory mówili, że to jest Kamil. Zapomniałeś na swojego...
Nie, to był brat jego, ale spadł.
A, dobra.
E, słuchaj, Juan, jest taka sprawa do ciebie, bo Karinka ogólnie chciała nagrać, nagrać piosenkę, chciała spróbować i...
Bo.
Czyli to jest jakby cel waszej wizyty. Nie przyjechaliście mnie odwiedzić, tylko...
Nie! Celem wizyty jest to, że ja muszę po prostu nagrać jeszcze piosenkę, a przy okazji po prostu przyprowadziłem ci Karinkę, która również chciała zrealizować. Zapłacę odpowiednio, zapłacę odpowiednio.
Kasa kasą.
Pamiętasz, jak byłem u ciebie, tam z tego co pamiętam, to tak... Yy...
Pół na pół.
Nie wiem, bo jak zauważyłeś, staram się panować nad emocjami i nie obrażać nikogo, ale...
To może niech spróbuję chociaż.
No ja ćwiczyłam od tamtego czasu.
Dobra, Karina, to jeden dźwięk poproszę. Taki C cztery.
Obojętnie jaki.
Ze cztery?
A jaki to jest C cztery?
Dobra, wystarczy, wystarczy. Chyba mi wystarczy.
No jak? Ja nawet nie zaczęłam!
Ale przecież ona nawet nic nie zaczęła.
Ja rozumiem, że to jest twoja dziewczyna i że wy się kochacie, ale ja mam dużo pracy, ja nie będę takich, wiecie.
Juan wrócił, Juan wrócił, tak?
Ja mam
Ja
Ale co, co,
wyjść teraz?
jestem spokojny, grzeczny.
ale co ty robisz?
Nie no, słyszysz, no, no, no
Mam wyjść?
Ale prawda jest taka...
słyszałeś C cztery, a ona mi A i to jeszcze takie z vibrato ciężkie.
Jezu, bez przesady.
E...
Ej, ale daj jej chociaż piosenkę.
Czy ty się znasz na muzyce, czy...
Ale daj jej piosenkę.
Nie no.
Nie no, ja wiem, że Karinka Karinką, ale byś mógł chociaż dać jej jakiśkolwiek, e, może wers chociaż zaśpiewać cokolwiek.
Ja mam wyjść teraz, tak?
Problemem nie jest to.
Ja nie wiem, ja nie wiem, o co mu chodzi.
Dobra, masz rację, nie dajmy, nie dajemy szansy Karince, Karinka...
To damy szansę mi.
Wiolka, nie, tobie nie damy szansy.
Karinka, tobie też chyba nie damy szansy.
A jesteś bezczelny, w domu się policzymy.
Ale ja przecież nawet nie zaczęłam.
Przecież Karina nawet nie zaczęła.
Wyjdź stąd, proszę cię, no proszę cię, już nie mam na to siły, przyszliście, znowu mi to robicie bajzę!
Jezu.
Juan, uspokój się, Juan się uspokój, Juan się uspokój, wyjdź stąd! Przepraszam, możecie stąd wyjść?
Nie, to nie ma sensu.
Ja nie wiem, Juan...
Dlaczego niby?
Nie, nie będę, no słuchajcie, ja mam dużo pracy, dobrze, ja mam dużo pracy, ja bym chciał popracować.
Nie chcę.
Dobra, Karinka, nie wiem, no może, dobra,
Dobrze.
Dobra, Karina, weź stąd wyjdź.
widzimy się po prostu, widzimy się później, okej?
Dobra, to pa Karinka.
To może...
Ale słyszysz, to może weź idź z nią, zawieziesz ją.
Tak, dobrze.
Nie, zostań.
Nie no, nie pójdzie sama, no.
Ale to co, zostawicie ją samą?
Nie.
Tak.
Ale wy się zachowujecie, ale wy się zachowujecie w ogóle.
Idzie sama. Idzie sama.
Przynosicie wstyd w ogóle nam, e,
Ale no.
Nie no, Juan, troszeczkę niemiło, nie?
robicie awantury.
To jednak jest moja dziewczyna, no ja rozumiem, że...
No, ale no słyszałeś, no, byłem u ciebie, pamiętasz. W ogóle jestem, strasznie staram się być opanowany i tak dalej. Jak tutaj siedzę teraz, dużo, ale też jestem poza tym miejscem, to mi łatwiej, wiesz, jakby zaczynam rozumieć, praktykuję, medytuję.
Ludzi.
Tak, tak.
Rozumiesz ludzi.
E, Juan powoli zaczyna rozumieć e, ludzi i się uczy. To jest jego nowa wiedza.
Oni już... No dobra, co tam będziemy dzisiaj robić?
No piosenkę nagrywać.
Jaką?
Czekaj, ja, ja muszę chwilę odpocząć, bo wyrzuciłeś przed chwilą moją dziewczynę i troszeczkę, troszeczkę,
I musimy trochę ochłonąć.
A tu jest sklep na górze, to ona se może tam, wiesz, pokupować coś.
troszeczkę muszę ochłonąć. No,
Mimo że ona...
Nie, musimy chwilę ochłonąć, bo to nie jest codzienna sytuacja.
pokup... My to mamy na osiem godzin, to nie wiesz, nie jest dla nas takie normalne, że, że wyrzucasz kogoś od nas ze składu, nie? No dobra, daj.
Nie, wcale, wcale mnie nie... nie dobra, nieważne.
Kwestia...
Słuchaj, Juan, ja wiem, że z Karinki nie zrobisz gwiazdy, ale ze mnie zrobisz gwiazdę.
Ale co ty tu jeszcze robisz?
To dalej jakby nie dotyka. Jesz jeszcze raz, jeszcze raz.
Przepraszam.
Co ty chcesz?
Ale żebyś zrobił ze mnie gwiazdę. Ja umiem śpiewać, mogę ci...
Wiolka, prosiłem cię, prosiłem cię, nie wpieprzaj się,
E, cicho! No, ale,
Nie, dobrze, nie, nie, nie,
my tu przy...
ale ty możesz gadać.
kamerzysta, nie, poczekaj, chwila, nie, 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 poczekaj sekundkę, sekundka. Chcesz?
Tak.
Dawaj, chodź.
Naprawdę?
No to chodź, no pewnie.
O, widzisz, w końcu jest normalnie, chociaż jeden normalny.
To poczekaj, miejsce.
No, chodź, zobacz, na spokojnie, będziemy sobie śpiewali teraz.
Zacznij się od niego uczyć.
Prosiłem cię, żebyś się nie wpieprzała.
Ale widzisz, on jest chętny.
Masz mikrofon, no. No, to mamy problem z głowy. Mm, zapraszam cię.
Ej, ale chyba ona nie będzie nam teraz cały czas tak pukać. Przyjechaliśmy robić muzykę, a ona będzie nam przeszkadzać, tak? To nie był Juan najlepszy pomysł. To nie był najlepszy pomysł.
Ćwicz!
Nie, no ja nie mam zamiaru jej wysłuchiwać.
Ja też nie mam zamiaru wysłuchać, nie te drzwi zamknąłeś.
E, ale... Nie te drzwi, ja myślałem, że ty zamkniesz ją w łazience.
Dobrze, słuchaj, ona jest głupia, więc ona wszystko łyknie. Powiedz jej, żeby poszła do sklepu ci po picie i...
Dobra. I będzie mogła nagrać e, numer.
I będzie mogła nagrać. I ona to łyknie jak...
A potem ją po prostu nie wpuścimy do studia. Ale my jesteśmy chamscy.
Żartowałem, haha. Ty, a mogłabyś pójść na chwilę do sklepu po, po wodę?
E, ale nam się
Ale mi się nie chce pić.
Ale jedną, jedną, jedną po wodę nam, bo...
chce pić.
A i sobie też, bo to bez wody nie pójdzie.
Chcesz śpiewać bez wody?
A mam energetyka. Masz tutaj jeszcze wodę.
Nie, nie, wo, wodę. Nie, ta jest stara.
A to nie starczy, za mało jest tej wody.
Ta jest, ta jest...
Wydaje mi się, Wiola, że powinnaś pójść, bo on, y, nam się bardzo chce pić.
Pójdziemy...
A jeżeli chcesz zostać gwiazdą, no to, to musisz pójść, no. No niestety takie są wyrzeczenia.
Czekamy na ciebie, e, ale uwiń się szybko.
No nie, ja ci potem nagramy cię. Wodę.
Idź, tylko masz pięć minut, nie? Bo my już chcemy nagrywać.
Szybciutko, Wiola. E, ja chcę wodę kokosową.
Coś jeszcze?
Nic.
Nie, po prostu, po prostu...
Juan też e, chce jakieś...
Coś też chcesz?
E, wodę winogronową Juan chce. I, idź, proszę.
A ja chcę wodę, wodę koktajlowo, czupa-czupsowo, e, kremową.
Ale nie ma takiej.
Dobra.
G G.
No, wydaje mi się, że ten, że już jej e, <laughs> nie, nie wpuścimy.
No, to mamy spokój. Drzwi zamknięte, zostaniecie ze mną na zawsze. <laughs> Ha, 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 żarcik.
No, powiem wam, że, że studio Juana jest naprawdę konkretne. Zaraz zaczynamy nagrywać piosenkę do mnie. Nie wiem, po co teraz tutaj jesteś, no ale dobra. E, zaraz zaczynamy nagrywać piosenkę. Dobra, udawajcie, że nas nie ma. Ud udawaj, że nas nie ma. Udawaj, że nas nie ma. Cicho. Udawajcie, udawajcie, że nas nie ma.
Ale wstyd. Ale wstyd.
Co na serio myślała, że gwiazdą zostanie?
Jak ktoś nie chce kogoś wpuścić, to odpuszcza, a ona zaraz rozwali klamkę i zaraz rozwali drzwi. Dobra.
To się pierdolcie, sama z siebie zrobię gwiazdę. Będę
Ty, jaka nawiedzona, jaka nawiedzona w ogóle.
Dlaczego ona, dlaczego ona używa takich słów?
Słyszałeś, co ona powiedziała?
No bo z takiej dzielnicy i takie wychowanie przez...
U was w domu się mówi, tak?
Yy, u nas w domu się nie mówi, ale u niej w domu kiedyś się tak mówiło. Znaczy nadal chyba u niej w domu tak się mówi, ale...
Dobra. Dobra, weź już nie zgrywaj takiego świętego, bo sam co chwila przeklinasz. Prawda jest taka, że ona po prostu nie, nie, nie może odpuścić.
Co ona w domu przeklina? Obiecał mi, że nie, obiecał mi, że nie przeklina.
Ja nie przeklinam już.
Nie przeklinasz. Ona, myślałem, że już nie odpuści, ale już chyba sobie poszła, więc, więc mamy, mamy czas. No. Nie ma Wiolki, możemy nagrywać muzę.
Juan.
Co jest?
Sprawdzam nowy obiektyw. Ogólnie mieliśmy robić muzykę i co?
Przecież robimy.
No właśnie tak nie za bardzo. Ja...
Jak wygląda w tym nowym obiektywie?
E...
Dobrze, rozumiem, wszystko już jasne.
A co dredziarz w ogóle tam robi?
Nie wiem, wyrywa te swoje kukuryny.
Kukuryny?
Dziewczęta.
A to od kiedy się mówi kukuryny na dziewczęta? W ogóle jak dziewczęta, kto tak mówi w ogóle, Juan? Dziewczęta. Teraz się mówi szmule, laski, szmaty. E, przepraszam, e, to za to ostatnie.
Nie w moim świecie.
<laughs> Za to ostatnie, przepraszam. <laughs> Zabiją mnie. Gadka szmatka, gadką szmatką. W każdym razie musimy zrealizować piosenkę, tak? Bo tutaj przy...
Nie no, kolejno jeszcze powiedz mi, nie no, jeszcze, jeszcze tylko powiedz mi, że jeszcze z nim.
Proszę mi nie świecić lampką. E, ale weź tą lampkę zmień i wyłączaj.
Ale jak kolejną? Posłuchaj, mam absolutny hit, mówię ci.
Ja też mam absolutny hit.
Pamiętasz ostatnio jak przyjechało koronawirus, koronawirus?
No ale no to, to jest moja wina, że on jest troszeczkę yy, nie do...
E, ty jesteś upośledzony? To jest moja...
Nie, no ty jesteś niedorozwinięty, dredziarz, bo robisz mi wstyd i to zawsze jest tak samo.
Ale ja sobie tylko siedzę, nic.
Nie, nie, bo robisz mi zawsze wstyd.
Dobra, to ty robisz wstyd łażąc z tą kamerą tego, to ty robisz wstyd, że nie nagrywasz.
I... Nie, dredziarz, zawsze robisz wstyd i z- zrobiłeś wtedy ostatnią taką obrzydliwą piosenkę. E...
Że zrobiła więcej wyświetleń niż twoja.
Ale to ma więcej dislike'ów niż lajków.
No ale ma więcej wyświetleń od ciebie.
Ty i żenada. Naprawdę tak jest, że ma więcej dislike'ów niż lajków?
Nie, tak, no, ale nie ma więcej wyświetleń, kłamie z tym. Nie ma, nie ma, nie masz, nie masz więcej wyświetleń, kłamie.
Ma, ma więcej wyświetleń od ciebie, tak. No dobra, okej.
Ja, ja ci mówiłem od razu, że to jest masakra.
Że? No ale no to dlatego ja mówię, że on się do niczego nie nadaje.
Dzieciakom się podoba, dzieciakom się podoba.
Nie nadajesz się do niczego.
Ale to ty się nie nadajesz.
Ja nie wiem w ogóle, czy, czy Porstara wypuszczać z nim, bo to, to się ośmieszę tylko.
Ja nawet nie chcę tego słuchać. Pamiętasz, co to ze mną zrobiło? W ogóle nie wiem, czy wiesz o...
Bo tu nawet nie chodzi o to, że piosenka jest zła, tylko po prostu jego wizerunek takiego... No zobacz, zobacz jak on się zachowuje. To jest okropne, widzisz?
Ty wiesz o tym, że po tym momencie, jak wy zapuściliście mi tego porostara, to ja musiałem iść do szpitala, w którym mnie troszeczkę tam musieli podreperować?
Widocznie nuta była za dobra i nie byłeś w stanie jej słuchać. Była za dobra dla ciebie, żeby...
Dobra. To robimy piosenkę tylko z tobą, tak? On, on będzie siedział i się bawił.
No on będzie się, się patrzeć, no co ty, na, nawet nie ma szans, że ze mną coś nagra, daj spokój.
Nie. Ale jak tam wejdziesz, to się y, szybciej spocisz niż coś nagra.
No ja, no, oj, żebyś, żebyś, żeby się nie zdziwił.
Już się spociłeś.
Nagrywamy?
Z tobą nagrywamy. Z nim nie.
Na pewno. Dobra, to ja zostawiam tutaj kamerkę i, i nagrywamy.
Zobaczymy, zobaczymy. No, no to ja wezmę kamerę.
Ale powiem ci, Juanik, beat zrobiłeś taki.
Jest, nie? Elegancko.
Taki, jest elegancko.
Dużo odpoczywałem i teraz w końcu mam energię do tego, żeby robić takie piękne rzeczy.
Myślałem, że zrobisz gorzej. Szczerze myślałem, że zrobisz gorzej, ale zrobiłeś wyjątkowo, wyjątkowo, wyjątkowo dobrze. Jak zawsze robisz dobrze, jak zawsze robisz dobrze, to teraz jest wyjątkowo dobrze.
Wyjątkowo, wyjątkowo, wyjątkowy. Rozumiem. No to dawaj, skakuj tam i co?
Pajacu, ty, ty
Ja...
Ten, ten wiatraczek wyłączyć, nie?
pajacu. Ty.
Jak będę nagrywać.
Wyłącz wiatraczek, żeby tutaj tego, zamknij okienko. Zaraz zrobimy tak.
Idź, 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 ciemniaku, ty.
Tak.
No mówię ci, taki będzie kawałek, że posrasz się, normalnie posrasz.
Klasa. Ło.
Dobra. Uff, no ciekawy jestem, co on tam nawija.
No, ja też jestem ciekawy.
Panik, panik, dawaj!
Raczej nic, nic kreatywnego.
Dobra.
Słychać mnie? Wszystko gitara?
Jest super. A czy ty mnie słyszysz?
Ja oczywiście ciebie słyszę.
No to super.
No lepiej wolałbym nie słyszeć. Dobrze, słuchaj, mam do ciebie sprawę ważną.
Powiedz mi, czy mam wchodzić już teraz, czy mam nie wchodzić?
Poczekaj, wiesz co?
Juan?
Ja, ja już ci tutaj, już ci tutaj poczekaj. Ja ci włączę tam beat i lecisz, nie? Co ty chcesz ode mnie?
Dobra.
No, nagrywam cię właśnie.
No, nagrywamy, tak?
No.
Lecimy.
Chciałbyś zarobić dużo pieniędzy?
Co, co ty mówisz, dredziarz?
Nie, nic, nic, nic.
Nic, lecimy.
Nie, nie namawiaj nawet go, bo nie nagra z tobą.
Dawaj.
Wycisz go, wyłącz to.
No, wyłączyłem.
Wyłącz to.
No, o co chodzi?
No, chciałbyś zarobić pieniędzy dużo?
A o co znaczy?
No jak co to znaczy, żeby ci już nigdy nie brakowało.
Nie rozsypałem.
Niech sobie nagrywa.
Co to znaczy, żeby mi nie brakowało pieniędzy?
Mm, nigdy.
Ale po co ty miałbym to robić? Dla...
No, żebyś miał pieniędzy i nigdy ci nie brakowało.
Ale w zamian za co?
W zamian za to, że mi pomożesz. Po prostu.
Ale po co? O co chodzi?
Chodzi o to, że chcę się dograć i on na, na, naprawdę nie musi o tym wiedzieć, a ja...
Ale jak ty... Ja, ja, słuchaj.
Ale ja mam kontrolę nad całymi zyskami całego kanału i potrafię całe zarobki przesłać do mojej własnej osobistej kieszeni. Do mojej kieszeni.
I dla mnie ile by było?
No ja mógłbym się z tobą podzielić. Ja mógłbym się z tobą podzielić tą kasą, Juan. Przemyśl to, naprawdę.
Ile to jest pieniędzy?
pięćdziesiąt procent dla ciebie, pięćdziesiąt procent dla mnie.
Ile pieniędzy, ile w gotówce to będzie?
Nie wiesz, ile się wypłaca za dobrą muzykę?
Ile pieniędzy on, ile on pieniędzy zarabia na tym kanale? I czy ja w ogóle, czy to jest warte gra wart...
Nie mogę ci tego powiedzieć na kamerach, ale to są, to są bardzo duże pieniądze. Dobrze wiesz, ile zarabiają artyści i osoby, które tworzą muzykę.
Czy to jest więcej niż sto tysięcy dla mnie?
O, oczy, ale zależy w jakim czasie. On, on jest, on jest tępy, on nawet nie wie, co ja robię, on nie ogarnia życia.
Za trzy, mie- trzy miesiące.
A ja mogę ci y, zasponsorować drugie studio tak naprawdę. Ile dajesz za to studio?
Cztery stówy. czterysta tysięcy.
A chciałbyś mieć drugie takie studio? Kolejne? Jest to możliwe do wykonania.
Co? Bo nie, nie słyszę nic.
To jest, słuchaj...
Mówisz coś?
Nie, super było. Ty, a mo- może byśmy go wrzucili na piosenkę.
Było dobrze, nie? E, nie ma takiej opcji.
Na drugą zwrotkę, no mało ty byś nie tam zaśpiewał.
Nie ma, pan, nie ma nawet takiej opcji.
Tak, no, tam... Znaczy podratowałbym tam numer, nie? Trochę.
Podratowa?
Podratowałbym coś ci.
Nie, bo śpiewał mi przed chwilą, co by zaśpiewał i całkiem elegancko.
Dobry, dobry bęgerek, nie?
Ty, ty ja sobie ze mnie w tym momencie robisz?
Ale to ty robisz sobie jaja, bo nie ogarniasz życia.
On by, nie to, on by, on by o, o szmatach by nawijał, o,
Wchodzisz do kabiny.
Nawijałbyś o tym?
ta, o tym by nawijał, no on tylko, on tylko, on tylko o tym umie nawijać, on nic więcej nie umie.
O tym, co lubisz, o tym, co lubisz. Ty...
Ja bym dał mu szansę.
O tym, co lubisz.
Dałbyś mu szansę. Powiedziałeś, że gardzisz czymś takim, a nagle chcesz mu dawać szansę?
Ale zobacz, on jest człowiekiem, który się zmienił. Zobacz na niego, aż mi się uśmiech pojawia na twarzy, jak na niego patrzę.
Zmienił się?
Tak, jest, i przez to...
I uważasz, że, że co, że nagle wejdzie i nie, nie będą mu w głowie szmaty, tylko nagle będzie wspaniałym, olśnionym człowiekiem, który nawrócił się na dobrą stronę życia, tak?
Szka, szka!
No właśnie, widzisz pajaca? Nie ma opcji, nie ma nawet takiej
Dobra.
Nie rób tak, bo nie pójdzie to.
opcji, nagrywamy dalej.
Nie, ja tylko tak zrobiłem, żeby, żeby poszedł sobie dalej, bo nie skończyłem z tobą rozmawiać, a wiedziałem, że jak tak zrobię, to sobie pójdzie.
Poczekaj, poczekaj, zaraz do tego wrócimy. Słyszysz mnie?
Słyszę, słyszę.
To dawaj jeszcze raz, nie?
Niech nagrywa dalej.
Dobra.
Tak?
No.
Pogłosik masz? Dobra, lecimy raz jeszcze.
No to dobra, lecimy!
Widzisz, jak go łatwo spławić? Czy ty to widzisz?
Ale ja nie jestem, to nie jest w moim, wiesz, intencji, żeby go... Ale on musi też coś z tego mieć.
Będzie miał.
Obiecujesz mi to, że oddajesz mu swoją połowę, a ja zabieram jego połowę.
Tak, ja się z nim dogadam. Ja mu mogę dać e, dużą, dużą popularność i rozgłos, e, robiąc e, takie wielkie, wielkie, wielkie hity, które możemy stworzyć razem. On tego oczywiście i tak nie doceni, ale no...
To choć może mu powiem po prostu, że ty mu podbijesz na razie tył i wejdziesz tam i romniesz drugą zwrotkę, zanim on się zorientuje. Tylko tyle, po prostu.
No nie wiem, ja, on ma problem z podbitkami, nie? Mógłbym mu pomóc.
No to powiedz mu, że mu podbijesz to, a potem wejdziesz i romniesz od razu drugą zwrotkę, rozumiesz?
Dobra, debile.
Dobra, słuchaj.
Znaczy nie, nie, nic, nic.
Co? Ho, ho, chodź na chwilkę.
Chciałbym ci pomóc.
Mi pomóc? W czym?
No, no chodź, siadaj.
Słuchaj, jak wiesz doskonale, ja na przykład strasznie szanuję to, co ty robisz i muzycznie, i w ogóle życiowo.
Mi każesz usiąść.
I Karina mi się też podoba. Żartowałem. Nie, nie jest, to nie mój styl w ogóle takie akcje. Żart, to był żart.
A co masz teraz na myśli, bo nie
Dobra.
Nie, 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 to był taki żart, ale słuchaj, uważam, że w tej piosence brakuje takiego wysokiego wokalu podbitkowego.
rozumiem, te twoje...
I myślę, że on po prostu by się do tego nadał idealnie. To nie jest zbyt wymagające, no raczej nie zepsuje tam nic.
Dobra.
To to jest fakt, ja mam tam delikatny problem z tymi podbitkami, ale to nie wiem, czy on jest odpowiedni do zrobienia tego.
Słuchaj, warto spróbować, no zobaczymy, no to może...
Słuchaj, nie, chwilę. Ale mogę go sprawdzić? Proszę, mogę, mogę go sprawdzić?
Nie wiem, dla mnie warto spróbować, no nic nie stracimy, no przecież to nie, jakby mikrofon...
Mogę go sprawdzić? Zr... Ale, ale ja go sprawdzę. Nie, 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 nie.
Dobrze, e, spróbować zawsze można, jeżeli jesteś w stanie zrobić dobre podbitki, ja ci...
Zrób szka! Proszę, jedno. Nie, nie, nie.
No nie wiem, to ja mam takie problemy z tymi podbitkami, no nie
Nie.
A on...
wiem, akurat podbitki on robi dobre, no to ja wiem, że on robi dobre podbitki, ale tylko podbitki. Tylko bez żadnych przeklinania yy, te podbitki mają być, jeżeli będziesz robić.
Mhm.
Lecisz.
No dobra.
To ja idę zobaczyć tego, bo musimy mu pomóc, nie?
Za dużo tych podbitek.
Za dużo, za dużo! Za dużo jest podbitek!
A co on robi? Ej, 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 co on robi? Dobra, co?
Nie wiem, coś tam śpiewa, ale chyba nieźle mu to...
No nie ma opcji nawet, nie ma opcji. Wy...
No dobrze, Mojżesz, zostaw to!
Dobra. No nie ma opcji, nie rozumiesz? Odsuń się.
Daj mu spróbować, no czemu...
No od... Odsuń się.
Kamerzysta, no...
Odsuń się.
Wiesz, jak mnie denerwuje. Zobacz, że dobrze mu idzie.
No odsuń się.
No nie, no poczekaj, no.
Odsuń się, nie śmiej się ze mnie, tylko odsuń się.
Nie śmieję się z ciebie.
Nie, nie ben... O nie, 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 nie ma opcji nawet takiej. Nie ma, ja wyłączam to, wyłączam to. Wyłaź stamtąd, wyłaź! Wypier...
Robię, robię, robię trap, ej, a ty ciągle siejesz kwas.
Wyjdź stąd, wyjdź stąd, wyjdź stąd, wyjdź stąd! Wyjdź, wy...
Wypie, wypierdalaj, wypie, wypie, wypierdalaj.
Wyjdź stąd.
Takich słów tam!
I co? I do, do, do czego ty dopuściłeś? Do czego dopuściłeś? Ja stąd idę, ja, nie, ja z tą Juan nie rozmawiam dzisiaj. Idę po prostu stąd i się jestem obrażony na ciebie. Mam to po prostu gdzieś. Zresztą Karina przyjdzie, weźmie kamerę, potem dobra, ja idę w ogóle, mam to w dupie.
Nigdzie nie idziesz, nigdzie nie Nigdzie nie idziesz.
Mam to... Zostaw mnie, gnoju! Nie.
Nigdzie nie idziesz.
Cześć, tu Juan. Chciałem wam tylko powiedzieć, że zostałem wciągnięty w jakiś dziwny spisek.
No i nie ma go. Chcesz zarobić czy nie? No. I tak będę do ciebie przychodził. Zdenerwował się.
Ty dredziarz, bez urazy, ale...
Go lubię bardziej. Jakby znam go dłużej, no nie mogę na to pozwolić na to, żeby on ktoś denerwował, wiesz, jakby no, jak nie sądziłem, że w tą stronę to pójdzie.
Ale ja ciebie rozumiem, ale ja ciebie rozumiem. Powiem ci tak, no mi też jest go trochę szkoda, ale e, po jego e, zachowaniu ostatnio, no, nie mam do niego skrupułów. Chciałbym zrobić tą płytę, e, pokazać się jak z najlepszej strony, a on...
Ale zobacz, jak on będzie wychodził za każdym razem, to ty nic nie nagrywasz.
Ale ja i tak będę przychodził.
Jak on, ale jak, ale co ci, nie obchodzi mnie to, jak on nie będzie tu, jak on tu nie będzie przychodził, to nie będzie...
Chcesz zarobić kasę czy nie? No króciutko, chcesz, chcesz zarobić czy nie?
A, dredziarz, uspokój się, zobacz to. On nie przyjdzie, to nie będzie piosenek. Nie będzie piosenek, to do czego ty się dograsz? Do ciszy się dograsz? No weź ty się puknij w głowę, uspokój się.
No nie. No nie, no.
To czegoś wymyślę.
No dlatego... Yy... No on i tak musi zrobić tą płytę, tak? Nie oszukujmy się. I chcę, żeby zrobił ją ze mną, e, ponieważ...
To zróbmy tak, że po prostu za każdym razem on będzie tu wjeżdżał, nagrywał tą zwrotę, pierwszą, refren, te jego drugie zwroty bywały lepsze i gorsze.
Będzie...
Ja po prostu będę je. Ty będziesz przychodził, jak go nie będzie.
Ale...
Rozumiesz?
Rozumiem, ale co z refrenami i co z projektami, które będziesz do niego wysyłał? To może być problem.
No nic, powiem, że to się usunęło, albo dostanie po prostu na końcu już płytę. Ja wiem, kto go wydaje, to po prostu wyślę całą płytę do wydawcy. On będzie dostawał inne wersje.
Myślisz, że, przy... myślisz, że przez ten, myślisz, że przez ten cały czas y, się nie, nie zorientuje?
Nie wiem, ja bym po prostu wysyłał mu tą wersję, no nie wiem.
A potrafisz, a potrafisz zrobić dwie kopie i, i zrobić coś takiego, że będzie e, numer i kawałki tylko z nim, a końcowym efektem oczywiście będzie jeden wielki folder e, z naszą wspólną współpracą, na której ty zyskasz i ja.
Nie podoba mi się to. Ja wiem o tym, że dredziarz, ja nie chcę tych już pieniędzy. Ja już ja nie chcę tych pieniędzy. Ja nie, ja nie, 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 nie chcę tego, wiesz?
Dobra, nie gadaj głupot. A co, chcesz mi pomóc? Wiesz, że mam talent, wiesz, że, że robię dobrą muzykę, tylko nie chcesz się przyznać przed nim.
Spróbujemy zrobić to tylko raz. Jak się to nie uda, koniec naszej współpracy. I mojej, i twojej.
Dobrze. Dobrze.
Ale wszystko jest na ciebie. To nie jest w ogóle mój pomysł, ja tego nie wymyśliłem.
No, zawsze jest wszystko na mnie, zawsze jest wszystko na mnie i zawsze podejmuję największe ryzyko, dlatego zrobię to i, i pomogę tobie i też pomogę sobie, no, a on e, zachowuje się jak zachowuje, e, zrobimy to tak, żeby było dobrze.
Ale ja tego nie... Ja tego nie wymyśliłem. Ja tego nie wymyśliłem. Nie podaję ci ręki, ale niech będzie.
No, także wszystko wiemy, ale wiesz, że wykonamy kawał, kawał dobrej, profesjonalnej roboty.
Sztuczka. Dredziarz, powiem ci jeszcze raz to. Nie obchodzi mnie, co się z tym stanie, jeżeli ja nie chcę stracić, jakby wiesz, go.
Ale go nie chcesz stracić, ale zyskasz...
Nie, jakby, bo bardzo go lubię.
No dobrze, ja, ja też go lubiałem, nie?
Dobra, nieważne, dobra, nieważne, nieważne. To jest...
Czy lubiłem, lubiałem, nie wiem, już jestem zmęczony, siedzę tu cały dzień.
Yy... Słuchaj, ja wiem jedno tylko, że chyba czas, żebyś ty też...
No tak, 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 tak. Tak, ja wiem. Także rączka.
Dredziarz, daj mi kamerę, bo Kamuś jest strasznie zdenerwowany. Ja przyszłam po sprzęt.
Hmm. A ta co tutaj robi?
No oddaj.
Co się stało w ogóle?
Co się stało?
No kazał zabrać kamerę, tak?
Wiesz, no weź ją i chodź.
Co się stało? Wytłumaczysz?
Czemu, czemu ty mnie nagrywasz w ogóle?
Bo mogę.
Nie nagrywaj, Wiola, weź.
Czemu to ona mnie nagrywa?
Nie nagrywaj, on kazał wziąć kamerę i chodź.
Ej, czemu ty... Dobra, ja stąd wychodzę.
Ale czemu on w ogóle jest wkurzony?
Dobra, chodź, nieważne.
Dobra, wychodzimy stąd. Yy, w kontakcie, Juan, nie?